When God comes and dwells in us,
Kiedy Bóg przychodzi i zamieszkuje w nas,
we no longer belong to ourselves.
nie należymy już do samych siebie.
And St. Paul will tell us, don't you know that you are temples of the Holy Spirit?
A święty Paweł mówi, czyż nie wiecie, że jesteście świątyniami Ducha Świętego?
And in the same letter of Ephesians, St. Paul tells us, the Holy Spirit in us makes us cry, Abba, Father.
I w tym samym liście do Efezjan święty Paweł pisze, że to Duch Święty w nas czyni, że możemy wołać Abba Ojcze.
And in chapter 8, verse 1,
A w wersecie 8, w rozdziale 8, wersecie 1,
in chapter 8, verse 26,
przepraszam, w wersecie 26,
that when we cannot talk to God in the way we should talk,
że kiedy nie potrafimy mówić do Boga w sposób, w jaki powinniśmy,
when we are dried up,
kiedy jesteśmy wysuszeni,
the Holy Spirit
to Duch Święty
prays in us
modli się w nas
with the language that we cannot understand.
językiem, którego my nie potrafimy zrozumieć.
So God gives us a childlike way of talking to Him.
Więc Bóg daje nam dziecięcą mowę, abyśmy mogli z Nim rozmawiać.
So talking to God is a gift.
A więc mówienie do Boga jest darem.
And the way to get this gift, you need to get the Holy Spirit.
I aby otrzymać ten dar, potrzebujesz Ducha Świętego.
And in order to get the Holy Spirit,
A żeby otrzymać Ducha Świętego,
St. Peter told his fellow citizens,
to święty Piotr powiedział swoim współobywatelom,
after talking about Jesus Christ, whom the society, whom his nation had rejected,
po tym jak mówił o Jezusie Chrystusie, który został odrzucony przez jego społeczeństwo, przez jego współobywateli,
and when they heard about Jesus Christ,
i kiedy oni usłyszeli o Jezusie Chrystusie,
they said, what shall we do in order to be restored into sons and daughters of God?
zapytali wtedy, co mamy uczynić, aby być odnowionymi, przywróconymi jako synowie i córy Boże.
In order not to reject Jesus Christ, our Savior.
Co mamy zrobić, aby przyjąć Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, abyśmy mogli iść z naszym Bogiem i żyć na nowo.
In order to walk with our God and live again. St. Peter told them, repent.
Święty Piotr powiedział im, nawracajcie się,
So this question of repent, repent,
żałujcie za grzechy, a więc pytanie żalu, kwestia żalu za grzechy
it comes in all seasons.
Przychodzi w każdą porę.
It came during the time of the Old Testament when we were waiting for Jesus Christ.
Również pojawiła się wcześniej, w czasie Starego Testamentu, gdy oczekiwaliśmy Jezusa Chrystusa.
It came after Jesus Christ had died and risen from the dead.
I również pojawiła się wtedy, kiedy Jezus Chrystus zmarł za nas i zmartwychwstał.
And now that you are waiting for the second coming of Jesus Christ, God is saying, repent and using Blessed Virgin Mary again.
I również teraz, kiedy czekacie na ponowne przyjście Jezusa, Bóg mówi: nawracajcie się i posługuje się błogosławioną Dziewicą Maryją.
We just passed by one of your chapels, one of your shrines,
Niedawno przejechaliśmy dzisiaj obok, byliśmy w jednym z waszych sanktuariów,
which had been rejected perhaps for a long time.
które być może było zaniedbane przez wiele lat.
Our Lady of Sorrows.
U naszej Matki Bolesnej.
That is going to be one of the most important places in this country.
I stanie się to miejsce jednym z najważniejszych miejsc w tym kraju.
Not only for this country, but also many other nations.
Nie tylko dla tego kraju, ale również dla wielu innych narodów.
It's a place where many miracles are going to take place through the intercession of Blessed Virgin Mary as she talks to Jesus Christ.
Jest to miejsce, gdzie będą działy się cuda i cuda poprzez wstawiennictwo Maryi, która będzie wypraszała je u Jezusa Chrystusa.
It's going to be a place of great union of children of God, children of Mary, and all those who are not yet realizing that they are children of Mary.
Będzie to miejsce wielkiego pojednania i jedności dzieci Bożych i również tych, którzy nie mają jeszcze świadomości, że są dziećmi Bożymi.
So my dear sisters and brothers, we are here in preparation
Więc droga siostro, drogi bracie, jesteśmy tutaj, aby się przygotować
for the second coming of Jesus Christ.
na drugie przyjście Jezusa Chrystusa.
So nobody is going to remain behind,
Więc nikt nie pozostanie w tyle,
because this is the last time.
ponieważ to jest już ostatni raz.
After this time, there will be no other preaching.
A potem,
When Jesus is coming the second time, no more preaching.
a gdy już Chrystus do nas przyjdzie po raz drugi, nie będzie już więcej nauczania i kazań.
So the preaching is now, the conversion is now.
A więc to nauczanie i nawrócenie ma nastąpić teraz.
We're not going to wait, and we wait for tomorrow, wait for another time. Now is the time.
Nie mamy czekać na jutro, na jakiś inny czas. Teraz jest ten czas.
And God is speaking to us.
I Bóg mówi do nas.
God spoke to us a long time through prophets until he spoke through his Son.
Bóg przemówił do nas już dawno temu, poprzez proroków, aż w końcu przemówił przez swojego Syna. A teraz
Now, he is speaking through the power of the Holy Spirit, using you and me.
mówi poprzez moc Ducha Świętego, posługując się Tobą i mną.
Are you aware of that?
Czy macie tego świadomość?
You better get prepared.
Więc lepiej przygotujcie się.
Hello?
Halo.
Get prepared.
Zacznijcie się przygotowywać.
We are living in the end time when the church is going to be the one that is going to be seen as the healer.
Żyjemy w czasach ostatecznych, kiedy nasz Kościół będzie odbierany jako ten jedyny, który uzdrawia.
The church will be the one to have the answer
Nasz Kościół będzie tym, który będzie jedynym, który będzie dawał odpowiedź na wszelkie pytania.
to our problems.
Na pytania na nasze, będzie odpowiadał na nasze problemy.
Why?
I dlaczego?
Because it is carrying Jesus the answer.
Ponieważ On przynosi Jezusa, Jezusa, który jest tą odpowiedzią.
And what are we talking about the church? Which is this church?
I o jakim Kościele teraz mówimy?
The priests only? The Pope?
Czy chodzi tylko o kapłana i o papieża?
The bishops?
O kapłanów i o papieża? O biskupów?
No, all of us. His body.
Nie. My wszyscy jesteśmy Jego ciałem.
Who were confirmed to be mature in the church among the people of God.
Myśmy zostali wybierzmowani po to, abyśmy byli dojrzałymi w Kościele i dojrzałym ludem Bożym.
And we've been lazy.
A myśmy leniuchowali.
And like in the old times,
I tak jak w dawnych czasach,
when the children of God are lazy,
kiedy dzieci Boże leniuchowały,
God wakes them up very powerfully.
Bóg z mocą ich obudził.
Sometimes it is sickness,
I czasami tym przebudzeniem jest choroba, czasami jest to wojna,
sometimes it is war, sometimes it is lack of giving birth to children,
czasami brak płodności, brak pieniędzy.
lack of money, and we begin to cry.
I zaczynamy wołać.
And the Bible says, and it is Jesus saying, blessed are you who cry,
A Biblia mówi, i mówi to Jezus: błogosławieni ci, którzy płaczą,
crying for sanctity.
ci, którzy wołają o świętość.
Blessed are you who suffer for doing the best, for bringing about peace.
Błogosławieni, którzy czynią jak najlepiej i przynoszą pokój.
Blessed are you who mourn.
Błogosławieni, którzy się smucą.
Blessed are you when you are despised just because you believe in God.
Błogosławieni ci, którzy są prześladowani ze względu na wiarę w Boga.
And once we are filled with the Spirit of Jesus Christ,
I jak tylko jesteśmy napełniani Duchem Jezusa Chrystusa,
the Spirit that Jesus spoke about after being tempted,
Duchem, o którym mówił Jezus po tym, jak był kuszony,
in showing us the example
I pokazywał nam przykład tego, jak być dzieckiem Boga.
of how to be a child of God. We say, the Spirit of the Lord is upon me to bring up those who are downtrodden.
I powiedział, że Duch Pański spoczął na mnie, abym podnosił tych poniżonych.
The same Spirit you and I have received.
I myśmy otrzymali tego samego Ducha.
And we are repenting today that we may receive him in a new way because we have sinned against God and against one another.
I wyrażamy swój żal za grzechy, nawracamy się, aby otrzymać tego samego Ducha.
So St. Paul prays for us
Więc święty Paweł modlił się za nas.
and our people who have organized us to come here. They were inspired by the Holy Spirit
I osoby, które zorganizowały to spotkanie, również były natchnione Duchem Świętym.
and inspired by the Spirit of the Vatican II. Let there be a new Pentecost.
Natchnione Duchem Soboru Watykańskiego II, który mówił, niech nastanie nowa Pięćdziesiątnica.
And the fathers of the council say, let us all grow together as a church. Let us all grow together in sanctity.
I ojców Kościoła, i ojców Soboru, którzy mówili, abyśmy wzrastali razem jako Kościół, abyśmy wzrastali razem w świętości.
And this movement of God is going around the whole world. The movement of God is repentance. Come to sanctity. God is saying, be clean, be holy as I am holy.
I to poruszenie jest roznoszone po całym świecie. Bóg mówi, nawracajcie się, bądźcie święci, jak ja jestem święty.
Be responsible, having a personal relationship with God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and with one another.
Stań się odpowiedzialny, miej osobistą relację z Bogiem Ojcem, Synem i Duchem Świętym i ze sobą nawzajem.
Our theme of this conference, very short conference,
I tematem tej konferencji, bardzo krótkiej konferencji,
Ephesians chapter 3, verse 17.
jest fragment listu do Efezjan z rozdziału 3, wersu 17.
St. Paul says, I will pray for you
Święty Paweł pisze: będę modlił się za was,
so that Christ
aby Chrystus
will make home in your hearts
zamieszkał w waszych sercach,
as you trust in him.
tak jak wy w Nim pokładacie nadzieję.
Which means as you believe in him,
Co oznacza w sposób, w jaki wy w Niego wierzycie.
your roots
Niech zakorzenia się
will grow down into God's love.
i wy zapuszczajcie korzenie głęboko w Bożą miłość.
Your roots will grow down deep there in the core of your heart.
Zakorzenicie się w Bożej miłości.
The fathers of the church, they call it in the cave. I don't know whether that is there. Cave of your heart, core of your heart, deep down
Ojcowie Kościoła nazywali to głębią waszego serca.
into God's love.
I chodzi o zakorzenienie w Bożą miłość.
And when God dwells in you,
A gdy Bóg mieszka w tobie,
and God is dwelling in us in the power of the Holy Spirit,
a Bóg mieszka w nas mocą Ducha Świętego,
He will keep you strong.
On będzie sprawiał, że staniesz się silny.
So, my dear sisters and brothers, there is a powerful expectation here.
Drogie siostry i bracia, jest tutaj oczekiwanie pełne mocy.
We are going to see a time when people are going to walk,
Zobaczymy czasy, kiedy ludzie będą wstawali i chodzili.
as in the times of the people of God who came from Egypt to Canaan.
I w czasach, kiedy, podobnie jak w czasach, kiedy wyruszyli z Egiptu do ziemi Kanaan.
As they followed, as the priests led them with the covenant signs,
W czasach, kiedy kapłani prowadzili ich mocą przymierza.
the Ark of the Covenant, which was holding the law of God
Kiedy prowadzili ich arką przymierza, która zawierała prawo Boże.
and carrying the bread,
I nieśli chleb.
none of them who was connected with them, with God, got sick.
I ci, którzy postawali w łączności z Bogiem, nie chorowali.
The covenant has come up again.
I przymierze przyszło do nas ponownie.
The bread of life.
Chleb życia.
The law of God. The law of God.
Prawo Boga,
Carried out by a spirit of repentance.
które jest wypełniane przez ducha nawrócenia.
So we are going to walk without sickness again.
Więc będziemy kroczyli wolni od chorób ponownie.
We are on a journey,
Jesteśmy w podróży,
a healing journey,
na uzdrawiającej drodze, uzdrowieniu serc.
a healing of hearts. Christ will make home in your hearts.
Chrystus zamieszka w waszych sercach
He will heal you.
i On uzdrowi cię.
He will let you grow into God's love.
Pozwoli, abyś wzrastał w Bożej miłości.
So we shall love unconditionally.
Więc będziemy kochać bezwarunkowo.
We shall be strong.
Będziemy mocni.
We shall be a people that is filled with joy.
Będziemy ludem napełnionym radością.
And the Bible says again in Psalm 47 verse 5,
A Biblia mówi ponownie W Psalmie 47, wersecie 5.
You have decided to do the right thing.
Zadecydowałeś, aby czynić właściwą rzecz.
That's why I'm giving you the joy of gladness more than others.
Dlatego daję ci radość więcej niż innym.
Joy.
Radość.
This joy is a healing joy.
Ta radość jest uzdrawiającą radością.
And when you have this joy, you will be in a comfortable life.
I kiedy masz tą radość, będziesz miał wygodne życie.
When we reject sin, we are filled with the Holy Spirit.
Kiedy wyrzekamy się grzechu, napełniamy się Duchem Świętym.
And the Holy Spirit makes us have joy.
A Duch Święty sprawia, że mamy radość.
And we talk in a language
I rozmawiamy w języku
of the favored children of God.
umiłowanych dzieci Bożych.
And we will talk in a language that nobody can understand, the one who does not have God in him.
I będziemy mówić, posługując się językiem, którego nikt nie zrozumie, zwłaszcza ten, który nie ma w sobie Boga.
The language of how the child relates to a father and mother.
W języku, który wprowadza relacje dziecka z ojcem i matką.
We become baby.
Staniemy się jak dzieci
We begin to talk.
i zaczniemy mówić.
Hello.
Halo. Będziemy mówić jak dzieci.
The language is, and the devil, sometimes when we are delivering people,
Językami właśnie. I czasami, kiedy modlimy się modlitwą uwolnienia nad ludźmi i modlimy się darem języków,
and you pray in tongues, the devil says, huh?
diabeł się zastanawia.
I don't understand, huh?
Nie rozumiem.
<laughs> And when you don't continue growing spiritually,
Ale kiedy nie będziesz wzrastał duchowo,
when you don't allow Jesus to take root into your heart,
jeśli nie pozwolisz, aby Jezus zakorzenił się w twoim sercu,
you remain on the same vocabulary.
pozostaniesz na tym podstawowym słownictwie.
You hear in prayer groups, charismatic prayer groups,
Widzicie czasami w grupach modlitewnych, w grupach charyzmatycznych, że właśnie tak się modlą.
in the head.
Głową.
<laughs> And then you hear in the church,
I słyszycie potem w kościele.
even the song that was very nice.
Nawet pieśń, która jest bardzo ładna.
I don't know whether the church has composed only one hallelujah.
Zastanawiam się czasami, czy Kościół tylko i wyłącznie skomponował jedną melodię Alleluja.
Sorry, dear sisters and dear brothers.
Przepraszam, drogie siostry, drodzy bracia.
When you hear someone start singing hallelujah, hallelujah, it's a sign he has not Prepared for that liturgy.
Kiedy słyszysz, jak ktoś śpiewa Alleluja, Oznacza to, że nie przygotował się na tą liturgię.
Go around the whole of Europe.
Przejedźcie się po Europie.
In America,
W Stanach.
what did you hear?
Co słyszycie?
Hallelujah. And is that the only hallelujah in that book of Gregorian?
Czy to jest jedyna melodia z chorału gregoriańskiego?
People have not prepared, don't prepare for meeting Jesus Christ. The Eucharist, the Mass, has become something as if it is just only a simple prayer.
Ludzie nie przygotowują się na spotkanie z Jezusem Chrystusem, na Eucharystię. Msza święta się stała taką powszednią, zwykłą modlitwą.
Mass comes from Italy, Missa Est.
Msza święta
You are sent.
pochodzi od słowa, jest od posłania.
That's what.
Jesteście posłani.
So we are in the experience of being sent. God sent his only begotten Son,
Jesteśmy w doświadczeniu posłania, ponieważ Bóg dał nam swojego jednorodzonego Syna.
and Jesus came into our situation and he lifted all of us up.
Jezus wszedł do naszej sytuacji życiowej, unosząc nas do góry.
And he was buried and got buried together with our sin,
Został pogrzebany razem z naszymi grzechami, naszymi chorobami.
our sicknesses, and he rose up and he gave us his spirit
Zmartwychwstał i dał nam swojego ducha,
to walk as sons and daughters of God.
abyśmy kroczyli jako córy i synowie Boga.
At Mass, we come to meet Jesus Christ.
We mszy świętej przychodzimy spotkać się z Jezusem Chrystusem.
The only thanksgiving to God, that's what is called Eucharist.
Jest to jedyne dziękczynienie Bogu, dlatego nazywa się Eucharystia.
We get connected with Him, person to person, persona to persona,
Łączymy się z Nim osoba do osoby.
so that we can go out and say, I no longer live,
Abyśmy mogli wyjść i powiedzieć, już nie ja żyję.
Jesus lives in me.
To Jezus żyje we mnie.
We are filled with the Holy Spirit.
Jesteśmy napełnieni Duchem Świętym.
And when we are filled with the Holy Spirit, another name for Holy Spirit is Comforter.
A kiedy jesteśmy napełnieni Duchem Świętym, inna nazwa, imię na Ducha Świętego to Pocieszyciel.
He gives you comfortable life.
On daje ci pocieszne życie.
And so when you sing, you sing in a different way.
I kiedy śpiewasz, zaczynasz śpiewać już w inny sposób.
And when Blessed Virgin Mary was filled with the Holy Spirit,
I kiedy błogosławiona Dziewica Maryja została napełniona Duchem Świętym, nie zatrzymała się w tym jednym miejscu.
she did not stop there. She was with Jesus Christ.
Ona, będąc z Jezusem Chrystusem,
And St. Paul tells us the Holy Spirit connects us to Jesus Christ.
ona była z Jezusem Chrystusem i święty Paweł mówi nam, że Duch Święty łączy nas z Jezusem Chrystusem.
And he says those who have no Holy Spirit in them, they cannot connect with Jesus Christ.
I mówi dalej, że ci, którzy nie mają w sobie Ducha Świętego, nie mogą mieć relacji z Jezusem Chrystusem.
And if we are not connecting with Jesus Christ, there is someone else living in us.
Bo jeżeli nie jesteśmy połączeni z Jezusem Chrystusem, to żyje w nas ktoś inny.
And St. John in chapter 3 tells us that in his first letter, he says, that person is called Diavolo.
A święty Jan w pierwszym swoim liście w rozdziale 3 mówi,
That's the devil.
że ten ktoś, kto żyje w nas, nazywa się demon.
And he says, then your father is the devil, not God your father.
I wtedy mówi, że twoim ojcem staje się diabeł, a nie Bóg Ojciec.
So we are being renewed. We want to repent. Blessed Virgin Mary is talking to nations.
Jesteśmy odnawiani. Chcemy się nawracać. Błogosławiona Dziewica Maryja przemawia teraz do narodów.
God the Father has sent her back to us.
Bóg Ojciec posłał ją do nas ponownie.
And that's why you see that your chapel there is repaired now.
Dlatego widzicie, że ten wasz mały kościółek, to sanktuarium w Skrzatuszu jest odrestaurowane.
In Medjugorje,
I spójrzcie na Medjugorje.
in Africa, in Kibeho,
Spójrzcie na Kibeho w Afryce.
in all places, in Venezuela,
Na różne inne miejsca w Wenezueli.
many, many places,
Jest mnóstwo takich miejsc połączonych,
connected through the church. And the church is a sign of the mother of God.
które łączą Kościół i Kościół staje się znakiem Matki Boga.
So we are being connected again.
Jesteśmy ponownie łączeni przez Maryję.
Let's not remain behind.
Nie pozostańmy w tyle.
We are going to walk as a church, as a people of God.
Będziemy kroczyli jako Kościół, jako lud Boga.
And every Sunday when you hear the bell, when we hear the bell,
I w każdą niedzielę, kiedy słyszycie dzwony kościelne,
let's prepare quickly, because we are going to be like the people of God who said, what a joy to be in the temple where people are praising my God.
przygotowujcie się do Eucharystii, mówiąc, co za radość być w świątyni Pana, wychwalając Go.
Hallelujah. That's what that's what we've been singing.
To właśnie śpiewamy, wychwalamy Cię, Wszechmocny.
And you hear people saying, why are you clapping hands in the church?